Yo, mikrofon. Prawdziwe podsumowanie, bo światła zgasła, zostały tylko emocje. Ej. Kiedy gasną światła, gasną też dmuchańce w dali. Jazda konna, piękne chwile, ale one minęły. Zostaje cisza i kwota 77 tysięcy złotych. Liczba, co boli, bo w walce to tylko początek drogi. Dla małych wojowników, dla Bartka i Jasia ich cena. Każdy dzień to trud, każda noc nowa pusta scena. To nie był bal, to była próba sił, czy damy radę. Miejscowość Kowale stała, pani sołtys dała paradę. Lecz w głębi serca czuć, że to tylko ułamek potrzeb. Walka jest długa, każdy grosz to jak powietrze. Tłumie niski głos, powolne tempo. 77 tysięcy cieni to ten wynik, co zbiera. Ale to tylko plaster, to tylko nasza era wspólnej pomocy, to dowód, że serca mają rytm. Ale lęk o zdrowie młodych wciąż przytłacza każdy beat. Pan Wojciech śpiewał, jego głos to była modlitwa. Ta zbiórka to gest w obliczu tak ciężkiej bitwy. Koło gospodyń, ich ciepło to więcej niż pieniądze. Wagriders, gangusy, te wrocławskie ćwiartki na zakrętach, kino 9D, retro traktory, by na chwilę zapomnieć. Wiking nie grabił, lecz uczył, że trzeba sobie pomóc. Zapamiętaj, DJ podkręcał głośnik, by zagłuszyć ten smutek. Maskotki chodziły, by przynieść uśmiech jak kwiatek w kuwetę. Firmy, hurtownie, te co wymienione i te w cieniu. Tysiące dłoni, co bez splendoru, bez cienia lęku podały pomoc, osoby niewymienione. Dziękuję mocno, wasz czas, wasz wkład to wsparcie, które daje tchnienie. My zebraliśmy sumę 77 tysięcy, to fakt, ale walka młodych wojowników wciąż jest o pierwszy takt. O to, by choroba nie zabrała im dzieciństwa, o to, by trud zamienił się w jasne zwycięstwo. To refleksyjny rap, bo radość jest chwilowa, a ciężar tej odpowiedzialności wciąż wisi mi nad głową. Tłumie niski głos, powolne tempo. 77 tysięcy cieni to ten wynik, co zbiera. Ale to tylko plaster, to tylko nasza era wspólnej pomocy, to dowód, że serca mają rytm. Ale lęk o zdrowie młodych wciąż przytłacza każdy beat. Pan Wojciech śpiewał, jego głos to była modlitwa. Ta zbiórka to gest w obliczu tak ciężkiej bitwy. Światła zgasły, kurtyna, zostało 77 tysięcy. Walczcie, mali wojownicy, czekamy na dobry koniec. Ale lęk w ciszy słychać tylko cichy szum.
Za tą organizację, za włożony wkład, serce, naprawdę jest szacun i duże podziękowania.
Tak właśnie, jak mąż mówi, dziękujemy wszystkim za zorganizowanie tej imprezy i za zbiórkę pieniędzy na naszych dwóch synów.